Bardzo cieszę się, że wracamy do tematu związanego z Mormonami. Oczywiście to jest mój e, ulubiony temat. E, tutaj w rogu oczywiście też widzicie e, mój doktorat. Kilka egzemplarzy jeszcze jego zostało. Jeżeli ktoś będzie zainteresowany sektami, manipulacjami, masonerią, to niech w komentarzu mm, się do mnie odezwie. Tam cztery egzemplarze jeszcze zostały. Mogę udostępnić albo niech napisze do mnie na szwajcar małpa opoka kropka org. A teraz przejdziemy sobie dzisiaj do tematu związanego w ogóle z problemami, jakie pojawiają się w związku z Księgą Abrahama. Ale zanim zacznę ten temat, oczywiście nie zapomnijcie zasubskrybować tego kanału, no i oczywiście zalajkować tego filmiku. Wtedy na pewno kanał będzie się rozwijał. No a więc mormonizm, jak już wiecie z playlist o mormonach, posiada cztery takie źródła natchnione. Jednym jest Biblia, drugim Księga Mormona, trzecim Perła Wielkiej Wartości, a czwartym Nauki i Przymierze. Oczywiście Perła Wielkiej Wartości zawiera Księgę Mojżesza, Księgę Abrahama i pisma Józefa Smitha, które zawierają jego tłumaczenie dwudziestego trzeciego rozdziału um, Księgi Mateusza, przepraszam, Ewangelii Mateusza, to jest tam dwudziesty trzeci rozdział, no oraz pewne tam fragmenty historii Kościoła. No w ogóle w tym całym układzie bardzo interesująca jest Księga Abrahama, bo w tysiąc osiemset trzydziestym piątym roku Smith kupił kilka mumii. Pytanie w ogóle, skąd te mumie tak naprawdę do niego trafiły. No ano stąd, że bardzo dużo mumii swego czasu pojawiło się w Luizjanie Francuskiej. A skąd w Luizjanie Francuskiej? Ano Napoleon przecież prowadził kampanię po Egipcie i potem one jakoś tam sobie wywędrowały do Luizjany Francuskiej, no a potem dzięki temu mógł z nich skorzystać właśnie Joseph Smith. Więc w tysiąc osiemset trzydziestym piątym roku, jak już powiedziałem, Smith kupił kilka mumii, które mm, towarzyszyły oczywiście starożytne egipskie papirusy. No i Smith twierdził, że jest w stanie przetłumaczyć te papirusy, ponieważ zostały one napisane w tym samym języku co Księga Mormona, czyli e, rzekomo w języku zreformowanym egipskim. Do tej pory nikt nie potwierdził istnienia takiego języka, no ale Smith rzekomo nim się dosyć dobrze zajmował. No kiedy tłumaczył rękopisy, twierdził, że ta część zawiera właśnie Księgę Abrahama, która została napisana przez samego Abrahama. Więc papirusy do Księgi Abrahama zawierały kilka rysunków. Na kanale w tej playliście, w playliście o Mormonach znajdziecie te rysunki. Jest filmik też poświęcony Księdze Abrahama, ten filmik jest w sumie drugi. Więc zawierał, te papirusy zawierały kilka tak naprawdę rysunków z egipskim pismem, które zostały następnie opublikowane w Times and Seasons, w takiej mormońskiej gazecie. No, no w ogóle te papirusy jakoś dziwnym trafem zaginęły po śmierci Smitha w tysiąc osiemset czterdziestym czwartym roku. No i w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku papirusy zostały ponownie odkryte przez Metropolitan Museum of Art in New York, które oczywiście zwróciło je Kościołowi mormońskiemu, który potwierdził, że są oryginałami, no i oczywiście opublikował je dla innych. Dziennik Myśli Mormońskiej poprosił kiedyś trzech wybitnych egiptologów o przetłumaczenie tych papirusów. Kościół mormoński nie musiał się w ogóle obawiać, ponieważ Joseph Smith był oczywiście prawdziwym prorokiem. No, współczesne tłumaczenie byłoby tak naprawdę zbliżone do tego tłumaczenia Smitha. Stawka jednak tutaj była, szczerze mówiąc, bardzo wysoka, bo tłumaczenia tych egiptologów mogły albo potwierdzić, albo zanegować te tłumaczenie Smitha, a co za tym idzie, zanegować Smitha jako prawdziwego proroka i stwierdzić, że jest on nikim innym jak jakimś tam szarlatanem. Co więcej, jeśli Józef Smith bardzo się mylił w tłumaczeniu Księgi Abrahama, z tego by wynikało, że w ogóle nie należy mu ufać, że sporządził, jeśli on tak samo przetłumaczył Księgę Abrahama, to tak samo przetłumaczył Księgę Mormona, no bo <laughs> były w tym samym języku, więc po prostu nie znał tego języka, no nie? Więc John Wilson i Klaus Bier, obaj profesorowie egiptologii na Uniwersytecie w Chicago, oraz Peter Parker, profesor egiptologii na Uniwersytecie Browna, zostali poproszeni o wykonanie tego zadania. No i jak wyglądały te wyniki ogólnie? John Wilson powiedział, że tekst, którego Smith użył do przetłumaczenia Księgi Abrahama, był w rzeczywistości pokrewnym tekstem yy, podobnym do takiej starej księgi, która się nazywała Księgą Oddechów. No, Księga Oddechów była takim starożytnym egipskim dokumentem, który został, był pochowany wraz ze zmarłymi, aby zapewnić przewodnictwo w tym życiu pozagrobowym. Ten tekst zawsze pakowano do mumii, do zmarłego, dawano mu na drogę, masz stary, nie ma sprawy, idziesz z tym w zaświaty i tam kiedyś w Hadesie weźmiesz i komu trzeba, pokażesz ten glejt. No i to miało zapewnić to przewodnictwo w życiu pozagrobowym, co oczywiście też wyjaśnia, dlaczego papirusy Josepha Smitha znaleziono wśród mumii, które tak naprawdę kupił. Natomiast Wilson twierdził również, że jeden z rysunków, które Smith umieścił w księdze Abrahama, był w rzeczywistości hipocefalem, czyli takim dyskiem kartonowym, który został umieszczony pod głową mumii pod koniec historii w ogóle starożytnego Egiptu. Klaus Beer powiedział, że papirusy, które Smith uważał za księgę Abrahama, były w rzeczywistości pozwoleniem na oddychanie należącym do kapłana Hora. No jest to taka, delikatnie mówiąc, inna nazwa, która została później nadana tej księdze oddechów. No, Beer porównał swoje tłumaczenia z tłumaczeniami Smitha. Łatwo zauważyć, że w ogóle nie ma między tymi dwoma tłumaczeniami jakiegokolwiek podobieństwa, bo Przykładowo w tłumaczeniu Bera istniało słowo D. T, H, E, po angielsku D. Prawda? Natomiast ten sam motyw Smith przetłumaczył w taki sposób. Teraz kapłan ofiarował na tym ołtarzu trzy dziewice w tym samym czasie, które były córkami Onitach, jednego z królewskich potomków, bezpośrednio z lędźwi. Te dziewice zostały ofiarowane z powodu ich cnoty, nie kłaniały się czci bogom z drewna lub kamienia, dlatego zostały zabite na tym ołtarzu. No to widzimy tą dysproporcję, gdzie tutaj jeden tłumaczy jako D, a drugi całe opisy tworzy. Richard Parker również identyfikował te papirusy Księgi Abrahama Smitha jako w ogóle tą księgę oddechu. Wyniki te są tak naprawdę druzgocące dla mormonów, bo Joseph Smith nie miał najmniejszego pojęcia o tym, co robił, kiedy tłumaczył papirusy na Księgę Abrahama. To z pewnością stawia w ogóle pod znakiem zapytania jego zdolności do tłumaczenia rzekomych złotych płyt, gdzie złote płyty przetłumaczono na Księgę Mormona, ponieważ zarówno Księga Mormona, jak i Księga Abrahama, jak już wcześniej wspomniałem, były w tym samym języku napisane. Jakbyście zapomnieli, przypominam, żeby wziąć tak naprawdę, zasubskrybować i ten kanał i zalajkować film. I oczywiście możecie udostępniać te ciekawostki również innym znajomym, a jeżeli będziecie chcieli się więcej dowiedzieć, to oczywiście o, ta strona. Polecam, żeby się odezwać. Cztery egzemplarze jeszcze ogólnie e, są. E, także te wyniki tak naprawdę no, są druzgocące dla mormonizmu. No ale wróćmy do tematu związanego z Księgą Abrahama. Mormońscy w ogóle misjonarze, e, którzy przychodzą czasami do naszych drzwi, e, w ogóle są bardzo oszołomieni, kiedy z nimi się porusza ten temat związany z Księgą Abrahama. Niektórzy są całkowicie nieświadomi, że taki w ogóle problem istnieje. Inni z kolei słyszeli o jakimś tam napięciu, ale nie są świadomi wielkości tego napięcia. No, mormońscy uczeni również nie odnieśli większych sukcesów w swoich próbach wyjaśnienia tego problemu. No, często jest tak, że próbują się oni zasłaniać tym, że nie mają oryginalnych papirusów, których Joseph Smith użył w księdze Abrahama i że zostali zagubieni. No, co, co, co jest troszeczkę też nie bardzo, bo Klaus Beer udowodnił, że oni posiadają te oryginalne papirusy w swoim i mają je w swoim posiadaniu. Co więcej, są one identyczne z reprodukcjami, które ukazały się w tej mormońskiej gazecie Times and Season w dniu pierwszego marca tysiąc osiemset czterdziestego drugiego roku i w dniu szesnastego maja tysiąc osiemset czterdziestego drugiego roku. Jak ktoś będzie chciał, to niech sobie tam weźmie, oczywiście zerknie do tego czasopisma, tam na pewno te papirusy znajdzie, a jak nie, to oryginalne te reprodukcje znajdziecie również w, na moim kanale w playliście Mormoni. Tam jest film dotyczący um, Księgi Abrahama. Polecam, żeby też przewertować ten filmik.
W ogóle żydowski midrasz zawiera historie, które wzięły część Starego Testamentu i próbowały uczynić je istotnymi dla innych czasów i dostarczyć wielu rozwiązań, odpowiedzi, pytań, albo rozwiązań tych pytań bez odpowiedzi, które pozostawił w ogóle Stary Testament. No, midrasz zaczął się rozwijać przed ukończeniem Starego Testamentu i trwał nie później niż do piątego wieku naszej ery. Chociaż prawdą jest, że duże tomy midraszu ukazały się drukiem dopiero pod koniec dziewiętnastego i na początku dwudziestego wieku. Przez prawie dwa tysiące lat wie, midraszyzm był tak jakby przenoszony ustnie z pokolenia na pokolenie. Wiele z nich zostało wydrukowanych w małych, nieformalnych kolekcjach. W ogóle pierwsi Żydzi przybyli do kolonii Nowego Świata w tysiąc sześćset pięćdziesiątym czwartym roku i w roku tysiąc sześćset pięćdziesiątym piątym w rodzinnym stanie Josepha Smitha w Nowym Jorku powstał pierwszy zbór żydowski w Stanach Zjednoczonych. Prawie dwadzieścia lat później Smith zajął się w ogóle nauką hebrajskiego. Kościół mormoński zatrudnił wybitnego żydowskiego profesora Joshua Sykesa, aby nauczał Smitha i mormońskich starszych, ponieważ midrasz istniał w ogóle w Stanach Zjednoczonych w czasach Smitha bez wątpienia tylko i wyłącznie w formie ustnej, a Smith mieszkał stosunkowo blisko pierwszego żydowskiego zboru w Stanach Zjednoczonych. Łatwo jest zobaczyć, skąd Smith mógł uzyskać swoje źródła, żeby potem je jakoś tam przekładać do tłumaczeń pewnych związanych z Księgą Abrahama. W ogóle tak na marginesie to ta, w tym przypadku ta cudowna wiedza ze strony Smitha w ogóle nie była konieczna. No ale co w ogóle z tymi innymi pismami? No Mormoni mówili, że istnieją starożytne pisma, w tym jedno ze zwojów, w tym jedno ze zwojów z nad Morza Martwego, które potwierdzają w ogóle rzekomo autentyczność Księgi Abrahama, ponieważ historie są bardzo podobne. No i jeden z wybitnych mormońskich uczonych twierdził, że wyżej wymienione księgi e, mają wiele podobieństw, czyli Księga e, Abrahama tak jakby potwierdzałaby, że Joseph Smith otrzymał tłumaczenie Księgi Abrahama poprzez właśnie boskie e, natchnienie, no ponieważ oczywiście nie mógł znać tych relacji, no to oczywiście było to boskie natchnienie, no nie? No oczywiście ta argumentacja brzmi dosyć przekonująco, dopóki e, nie pójdzie się gdzieś do biblioteki e, i nie zacznie się tak naprawdę grzebać w tym wszystkim, to tam można znaleźć coś takiego, że Księga Abrahama i apokryf Księgi Rodzaju mówią o tym, że Abraham udał się do Egiptu, jednak Biblia również to robi. No nie ma więc w tym żadnej wątpliwości, ponieważ <clears throat> Smith był dosyć dobrze obeznany z Biblią. No, Księga Abrahama, Apokalipsa Abrahama i Testament Abrahama mówią o zamachu na życie Abrahama, jednak kontekst w tym z nich w ogóle jakiś wyklucza jakąkolwiek paralelę. No i Księga Abrahama, pogański kapłan próbuje złożyć Abrahama w ofierze egipskim bogom w ojczyźnie Abrahama. No oczywiście Księga Abrahama, Apokalipsa Abrahama mówią o Bożej obietnicy, czyli tak naprawdę jeżeli zaczniemy grzebać sobie, jeszcze do tego dodamy naszą Księgę Henocha. Ja już polecam też filmik odnośnie Księgi Henocha, jest na moim kanale, w tej playliście Mormoni. No to tam zobaczycie, że dużo z tych apokryfów można spokojnie zaciągnąć, wyciągnąć, przerobić i będziemy mieli Księgę Abrahama. No, pytanie pozostaje, gdzie w ogóle są te podobieństwa. Jedna słaba paralela, to, to jest tak naprawdę wszystko, co my mamy, dlatego twierdzenie, że istnieją bliskie podobieństwa do Księgi Abrahama w innych starożytnych pismach jest po prostu tak naprawdę, szczerze mówiąc, zmyślona. Oczywiście mormoni będą się jak najbardziej zarzekać, że oni wierzą Kościołowi we wszystkie ustalenia. Oczywiście można dalej z nimi drążyć ten temat, oni będą się przede wszystkim dawać świadectwa, że oni wierzą i tak dalej. Ale to jest taka czysta tautologia, bo to jest słowo przeciw słowu, nic merytorycznego. No, to jest tak, jakby ktoś dawał argument z tautologii, która jest częścią logiki, że Bóg jest, bo Bóg jest. No to jest czysta tautologia, prawda? Więc ktoś może odpowiedzieć, Boga nie ma, bo Boga nie ma. No i się kończy ta tautologia, prawda? Słowo przeciw słowa. No w ogóle problem Księgi Abrahama jest tak naprawdę śmiertelnym ciosem dla mormonizmu. Aby zrozumieć jego znaczenie, można by powiedzieć, że mm, e, tak naprawdę, e, szczerze mówiąc, tak jakby znaleziono kości Jezusa Chrystusa, e, to byłby też tak naprawdę problem, e, problem dla chrześcijaństwa, tak? To jest tak samo kwestia tego problemu. E, mi się wydaje, że <laughs> Księga w ogóle Abrahama to jest w ogóle totalną porażką, bo o Księgę Mormona można jeszcze tam sobie rozpatrywać, że chłopina chciał tam Amerykanom dać nową historię, nową religię, no coś tam tworzył, rzeźbił e, gdzieś tam, e, nie ma sprawy, ale, ale Księga Abrahama już jest totalną porażką, ponieważ to ma być rzekomo tłumaczenie, które się nie trzyma ni kupy, ni dupy tak naprawdę, szczerze mówiąc. E, można by tak naprawdę powiedzieć, że to niczego nie dowodzi. To może być tak samo, nie wiem, jakieś żydowskie oszustwo z pierwszego wieku. Może tak być, nie wiem, no ale załóżmy, że byśmy przykładowo, nie wiem, odnaleźli kości Chrystusa i zrobili test D N A na tych kościach i porównali te wyniki, przykładowo, nie wiem, z całunem turyńskim, no i one by na przykład pasowały. No to chrześcijańscy przywódcy z pewnością by odpowiadali, że no nie mamy odpowiedzi, to tajemnica, no i tak dalej, no. Yy, Święty Paweł przecież pisał, że gdyby Chrystus nie zmartwychwstał, wasza wiara byłaby daremna. No, oczywiście poruszając temat Księgi Abrahama, no, trzeba być pewnym, że mormońscy goście będą naprawdę zdezorientowani, jeżeli nawet będziecie się powoływali na te argumenty, które ja przedstawiłem. Bardzo chętnie pogrzebcie w internecie, poszukajcie. Do tego was, do tego, do tego was tak naprawdę zachęcam, bo do tej pory wiedzieliśmy tak naprawdę, że wbrew twierdzeniom Mormonów tekst Biblii jest godny zaufania. No, wiedzieliśmy również, że dyscyplina archeologii no, nie była przyjazna tak naprawdę Księdze Mormona. No wreszcie można by zaobserwować, że w najlepszym razie, w najlepszym razie to Joseph Smith się mylił, sądząc, że potrafi przetłumaczyć reformowany egipski, o którego nikt nie znał i nie potwierdził, że istniał, i dlatego no, przez tą pomyłkę tak naprawdę uczynił Księgę Mormona i Księgę Abrahama niewiarygodnymi. No w najgorszym razie można by stwierdzić, że był oszustem. No innymi słowy, jeśli Joseph Smith naprawdę wierzył, że otrzymał dar tłumaczenia od Boga i że Księga Mormona zawiera historyczny opis tak naprawdę prawdziwych narodów, no to został zwiedziony. No albo się łudził, albo był odbiorcą sztuczek diabła. No inną opcją jest to, że Joseph Smith wiedział, że jego twierdzenie, że jest w stanie dokładnie przetłumaczyć Księgę Mormona i Księgę Abrahama, były fałszywe. No a jeśli tak, to by znaczyło, że był po prostu oszustem. No czy można wtedy przyjąć założenie, że oszust został oszukany? No tak czy inaczej, wydaje się całkiem jasne, że Joseph Smith no, raczej prorokiem Boga to za specjalnie nie był i z proroctwami naprawdę nie miał nic wspólnego. Jak będziecie chcieli więcej wiedzieć na ten temat, oczywiście tutaj polecam moją publikację, kontakt ze mną poprzez maila szwajcar małpa opokam kropka org. Zachęcam do lajkowania tego filmu, do subskrybowania kanału i do udostępniania ciekawszych filmów znajomym. Serdecznie pozdrawiam.